Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś opowiem Wam o jednym z akcesoriów, który jest chyba najczęściej kupowany do roweru, czyli o liczniku rowerowym. Zacznę od tego, że wiele osób mówi, że po co mi w ogóle licznik, po co kupujecie te liczniki, patrzycie tylko na wskazania, zamiast skupić się na jeździe, czerpać przyjemność z jazdy. Powiem Wam, dlaczego warto mieć licznik w rowerze. Nie tylko dlatego, żeby cieszyć się, że przejechaliśmy ileś kilometrów, choć oczywiście dla wielu osób jest to ważne, żeby sobie na koniec dnia, na koniec miesiąca czy na koniec roku podsumować, ile przejechało się kilometrów. Nie żeby się tym przechwalać, tylko po prostu dla własnej przyjemności spojrzeć sobie, stawiać sobie jakieś cele, żeby przejechać w danym roku czy miesiącu ileś kilometrów. Licznik również przydaje się na wyjazdach rowerowych, kiedy mamy zadany jakiś odcinek konkretnego dnia. I ja dzięki temu jestem w stanie, znając mniej więcej swoją średnią prędkość jazdy, jestem w stanie ocenić, czy uda mi się, jeżeli wiem, że zostało mi na przykład 40-50 km, jestem w stanie oszacować, o której mniej więcej godzinie dojadę do miejsca docelowego, czy na przykład zdążę przed zachodem słońca, no bo wiecie, jazda po drogach krajowych po ciemku no nie należy do wielkich przyjemności, więc można sobie wtedy oszacować, czy zrobić sobie jeszcze przerwę, czy nie, czy po prostu już pędzić na przykład na nocleg. I teraz jakie są najciekawsze, najfajniejsze funkcje w takich zwykłych, prostych licznikach, bo oczywiście w tych droższych, tych topowych licznikach możemy mieć licznik kadencji, możemy mieć pulsometr, możemy mieć GPS, który będzie nam sczytywał, zapisywał trasę, po jakiej przejedziemy, możemy mieć po prostu nawet nawigację rowerową w liczniku, to już w zasadzie to już jest komputerek rowerowy taki prawdziwy. Są to bardzo fajne funkcje, ale ci, którzy już kupują taki licznik, to doskonale sobie zdają sprawę z tego, co może im to dać. Ale w tych nawet prostszych licznikach mamy takie nawet oprócz tych podstawowych funkcji, czyli prędkości, średniej prędkości, dystansu, dystansu całkowitego, zegarka, który się też bardzo przydaje. Mamy też takie funkcje jak na przykład temperatura. Ja swój licznik jak kupowałem, to właśnie patrzyłem na to, żeby miał ten termometr, ponieważ to się często przydaje, można sobie spojrzeć, czy często jak się jedzie i człowiek jest rozgrzany, nie czuje już tego, a czasem już warto spojrzeć, mówię, o, temperatura spadła, warto założyć na przykład bluzę z długim rękawem, żeby się po prostu nie przeziębić. Przydaje się również podświetlanie. Nie wiem, czy tutaj będzie to widać, jest na razie trochę jasno, w każdym razie czasem jak wracam sobie już po ciemku do domu, chociażby żeby spojrzeć, która jest godzina, takie podświetlanie się przydaje. Bardzo ważną cechą w licznikach rowerowych jest to, by licznik był wodoodporny, w zasadzie wodoszczelny, żeby żadna ulewa mu po prostu nie zaszkodziła. Kiedyś miałem jakiś najtańszy, zwykły, najprostszy licznik z Allegro za jakieś 15 zł. Był naprawdę w porządku. Żadnych zastrzeżeń do niego większych nie miałem, oprócz tego, że kiedyś jak wracałem, zaskoczyła mnie właśnie ulewa.
Niestety po przyjechaniu do domu okazało się, że licznik już nie działa. Drugi problem z takimi tanimi, niemarkowymi, no-name'owymi licznikami jest taki, że jeżeli będzie to licznik przewodowy, zerwie nam się linka, zepsuje nam się podstawka, gdzieś czujnik, będzie już problem z dokupieniem części zapasowych właśnie drugiej takiej podstawki. No wtedy jedynym rozwiązaniem będzie po prostu zakup drugiego licznika i będziemy mieli wtedy dwa liczniki i jedną podstawkę. W tych droższych, markowych, jak chociażby właśnie Sigmy, nie ma żadnego problemu, żeby sobie taką jako akcesorium dokupić drugą podstawkę. W wielu licznikach tych troszeczkę lepszych jest też taka funkcja, że możemy sobie do dwóch rowerów założyć podstawki, a używać tylko jednego licznika. Licznik będzie automatycznie wykrywał, na który rower został założony i będzie można sobie tam wpisać obwód koła do każdego z rowerów osobno. On będzie zliczał liczbę kilometrów przejechaną na każdym rowerze. Jest to też bardzo fajna funkcja. Jest jeszcze jedna rzecz, która nurtuje kupujących liczniki, czy kupić licznik przewodowy, czy bezprzewodowy. Ja praktycznie całe życie jeździłem na licznikach przewodowych, nie było też z nimi większego problemu, trzeba tylko dobrze owinąć wokół pancerza od hamulca i później wokół amortyzatora dobrze owinąć kabel, żeby on się po prostu nigdzie nam nie zerwał. Ale czy tak, czy owak, przy skrętach kierownicą, czy można gdzieś zaczepić, w pewnym momencie prędzej czy później ten kabel nam się wyrobi, wyrwie i no będzie po prostu trzeba go wymienić, czy całą po prostu podstawkę wymieniać. Przy licznikach bezprzewodowych nie ma tego problemu. Montujemy sobie licznik na kierownicy, montujemy czujnik z magnesem w okolicach koła. Nie ma kabla, więc nic nam się nie zerwie, nic nam nie będzie przeszkadzać, nic nie będzie zaczepiać. Oczywiście są też tego rozwiązania no, pewne wady, chociażby takie, że mamy drugą baterię. Przy liczniku przewodowym mamy tylko baterię w liczniku, w liczniku bezprzewodowym będzie potrzebna również bateria w czujniku, więc trzeba będzie pamiętać o wymienianiu regularnie, kiedy się wyczerpie tam bateria, również w tym drugim miejscu. Jest również taka sprawa, że liczniki bezprzewodowe mogą mieć kodowanie sygnału analogowe lub cyfrowe. Z tymi analogowymi, które są tańsze, jest też ten problem, że wielu użytkowników zgłasza, że na przykład przejeżdżając, nie wiem, pod linią wysokiego napięcia, czy tam, gdzie jest linia tramwajowa, licznik głupieje, pokazuje dziwne odczyty. Również jadąc w grupie większej ilości osób mogą się też te sygnały po prostu zakłócać. Przy kodowaniu cyfrowym ja przynajmniej nie zauważyłem tego problemu, żeby kiedykolwiek licznik mi zgłupiał, żeby nie pokazywał po prostu prędkości. Także jeżeli zastanawiacie się nad licznikiem, czy przewodowy, czy bezprzewodowy, jeżeli macie gotówkę, jeżeli chcecie wydać, śmiało polecałbym właśnie bezprzewodowy. Jest po prostu wygodniejszy w montażu, w demontażu. Można to nawet zrobić sobie szybciej. Do liczników bezprzewodowych też jest o wiele łatwiej, zwłaszcza tych lepszych liczników, podłączyć akcesoria. W tym akurat moim mogę sobie podłączyć tylko jeszcze czujnik kadencji, ale w tych jeszcze lepszych, które działają w standardzie ANT+, Możemy podłączyć właśnie sobie pulsometr, możemy podłączyć czujnik kadencji, możemy podłączyć jeszcze tam kilka różnych innych czujników zgodnych z tym ANT. I jeżeli byłyby to liczniki przewodowe, to najczęściej w licznikach przewodowych nie ma takiej możliwości, żeby sobie kilka tych różnych akcesoriów podołączać. A czy kupując dzisiaj licznik wziąłbym bezprzewodowy? Powiem Wam szczerze, że myślę, że tak, jest on po prostu dużo wygodniejszy, ale jeżeli komuś ten kabel nie przeszkadza, też nie miałbym żadnego problemu, żeby montować przewodowy. Funkcje są w tych licznikach te same, to jest po prostu różnica braku kabelka. A teraz Wy jeszcze w komentarzach napiszcie, czy korzystacie z liczników, jakich korzystacie, czy przewodowych, czy bezprzewodowych, jakich funkcji najczęściej korzystacie, a czego Wam brakuje w Waszych licznikach. I dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej!